Siema wszystkim. Góry Sowie jeszcze. Jutro wracam do domu. Idę tu taką uliczką w dół sobie. A tu taka ciekawostka z terenu. Ach, praca. Zatrudnimy przewodnika w obiektach Włodarz w Jugowicach oraz Muzeum Techniki Militarnej Molke w Ludwikowicach Kłodzkich. Praca polega na pilotażu wycieczek edukacyjnych. Mhm. Oferujemy stałą pracę w zgranym zespole, wysokie zarobki, ło, superowo, oraz szkolenie wstępne, możliwość przyuczenia. Wymagania: dobra dykcja, nienaganna prezencja, wysoka kultura osobista. Oho, ho. Znajomość historii będzie dodatkowym atutem. Aha. Tu telefon. Może ktoś chce pracować w Riese, to zapraszam. To tyle. Do następnego. Siema.